Hejka wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek, zagrajmy no w dupę, mordę kopaną z Airline Tycoona i znowu musimy kurde szukać. Kliknąłem chociaż to chyba tak. Znowu musimy szukać tego pieprzonego, no. Wiecie, o co chodzi. Książeczki. Ta. Kliknęliśmy chociaż tak. Flying Travel jak najbardziej, chyba oba. Chociaż chyba przydałoby się pospieszyć, bo o, jest. Instrukcja. Instrukcja 16 strona. Jest 16. Czwarte słowo w pierwszym akapicie. Zobaczysz. Zobaczysz. No i dobra. Udało się jakimś cudem. Jakimś cudem się udało po prostu to kliknąć w miarę szybko, wyszukać. No i dobra. I sobie generalnie gramy dalej. Co tu wybuchło u kolegi?
Dzień dobry. Doszło do Ktoś namówił pracowników, żeby zastrajkowali. Co? Akty sabotażu. Dobrze, przejdźmy teraz do... Twoje... Teraz pomówmy o Phoenix Travel. Widzę, że jesteś zdolną osobą. Twoje samoloty są w dobrym stanie. Tak trzymać. Twoim pracownikom i w końcu... Twoje... Okej.
Jak to wygląda? Sytuacja wygląda w ten sposób, że musimy znaleźć sobie coś na Delhi. Po 35 tysięcy to już jest tak w miarę do ogarnięcia. To jest lepiej niż było na pewno. Dobra, tutaj też jest przyjemnie. To dzwonimy do Delhi najpierw. Właśnie nie mam Delhi. Nie mam Delhi. Coś w pobliżu, jakiś Singapur.
Phoenix.
Może być.
Chcę się dowiedzieć.
Sydney, Singapur. To na czwarteczek można zabrać. Jakoś tak, ale teraz jeszcze przyda się nam coś wrzucić z Delhi do Sydney. Delhi, Sydney. Może coś takiego będzie. Zobaczymy. Sydney.
Sydney ostatecznie może być. Tokio Sydney, to jest przyjemne. Weźmy sobie to. No i jakoś to poleci ładnie. Możemy się rozejrzeć po całym naszym lotnisku. Co? Mamy problem z tym. Dobrze, że mnie coś natknęło i przeczytałem. 5 nitek. To zróbmy... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj zrobimy 10%. Może się wyrobimy? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, byłoby miło. No, na pewno zobaczmy sobie, gdzie i jak to leci. Nasi przeciwnicy latają. Coś nie bardzo.
Co Deszko. Chcę. Oczywiście.
A, mamy 100%, okej. Chyba tak. Jak najbardziej.
Ciebie. Ciao.
Okej. 20% masz tylko akcji. A one są drogie. Ile kosztują te akcje?
Chcę.
Zakupem akcji,
Falcon.
Okej, żeby mieć 50%, 51%, 10 milionów. Pozbieramy.
Dobrze.
Pozbieramy, wykupimy konkurenta i będziemy się ładnie bawić w ten oto sposób. Zapotrzebowanie na linię spadło. Może jak zabierzemy im też Pierwszą klasę. Nikt nim nie lata, więc robimy sobie pierwszą klasę. Może więcej osób po prostu poleci, a... I może to będzie... Nie no, na pewno nie będzie... Nie wyskoczy nam o 4%, 4 punkty procentowe. Nie wyskoczy nam właśnie... No... Wykorzystania lotu, no ale... Dobra. Ciekawe, czy jak wykupimy tego koleżkę, czy zdobywamy jego części też. Jakby tak było, to byłoby mega. Naprawdę, bo wzięlibyśmy, oszczędzili taką masę kasy. Aha. A właśnie, możemy wyemitować trochę naszych akcji. Tak z 20%.
Chcę
Czyje akcje chcesz?
80%, czyli jakieś 2, tak.
Feniks.
80%, 20% musimy sprzedać. O, 200 tysięcy tylko bez sensu.
Dobrze.
A kredyt za 4 miliony ile by nas kosztował?
Chcę wziąć.
Nie da się takiego wziąć?
Cześć. Nic.
Dobra, zobaczmy, jak tutaj będzie się trzymało to. Dobra, wiecie co, tapnijmy sobie. W tym dniu nic nie zrobimy fajnego.
Witam. W porównaniu jak do tej pory Zacznijmy od... Dobrze, przejdźmy. Teraz twoje samolot. Ok.
O, jeszcze lepiej. Utrzymuje się w miarę.
Chcę.
Zakupy.
Fal.
3 miliony potrzeba, 3... No... A jak właśnie? Kiedy mamy następny lot, do który zrobimy? 300 tysięcy tam.
Może. A co mi tam?
Chcę wziąć.
3, 500. Co mi tam?
Oczywiście.
Chcę.
Zakup.
Chodź tu, panie kolego. Kupujemy.
Nie ma sprawy. Akcje jakiej innej firmy chcą Państwo kupić?
Czemu minus 4 miliony?
Chcę to odwołać. Ciao.
Dlaczego mam minus 4 miliony? Jak mieściłem się w tym czymś. A wiecie co? Dajmy sobie tam, zobaczmy, co się stanie, tylko zapiszmy. Wiecie co zrobimy? Zrobimy taki backup szybciutki. Szósta misja, dziewiąty zapis. O. Okej. Zapisało się. Tak. Teraz zróbmy wczytanie autozapisu. Tutaj zrobimy sobie zapis. Szósta misja. Wróć. Tak, tak. Szósta misja, dziewiąty zapis. Szósta misja, dziewiąty zapis. B. Okej. I teraz sobie wczytajmy. I zobaczmy, co się stanie, jak weźmiemy tam.
Witam. W porównaniu ze... Jak do tej pory, zacznijmy od... Twoje samoloty są w bardzo Dobrze. Przejdźmy teraz do... Twoje... Teraz po... Twoje... I w... Twoje... Okej, to wszystko.
Chyba wiem, o co chodzi.
Chcę
Możecie przejąć albo zlikwidować inne linie lotnicze, jeżeli macie przynajmniej 50% ich akcji. A te linie mają mniej.
Chodzi o...
Zamierzacie przejąć?
Chcę ją przejąć. Razem ze wszystkimi prawami z
W imieniu banku dziękuję za złożenie zlecenia. Zajmę się wszystkim.
No dobra.
Okej, to wygląda, jakby się nam coś tutaj udało. Teraz Sydney, Singapur, Singapur. Teraz tutaj trzeba coś kombinować dalej. Musimy zarobić masę kasy. Mamy na OROB czy coś takiego? Nie. Nie, mamy, poproszę. To może byśmy polecieli tam właśnie? No identyczne. Na jutro. O, i Nairobi, czy jak to tam leciało, polecimy sobie gdzieś. Właściwie gdzieś sobie polecimy. Na piątek też się przyda. Może Sydney, wrócimy do Sydney. Chciałbym jakieś latanie z dopiskiem do, bo to jest dosyć fajna sprawa. Ewentualnie, a niech będzie ta sobota, już na spokojnie to zróbmy. Ten piątek jest ryzykowny. Chociaż... Sydney, jeszcze raz. Chyba dalibyśmy radę. To też Sydney, tak. Czyli dalibyśmy radę. Co? Boże, to jest Singapur, tam jak jesteś debilem. Czekajcie, zróbmy to w sposób spokojny, opanowany.
Chcę.
Możecie
A to nie przejęliśmy jeszcze.
Chodzi o...
Dobra.
Zamierzać
Chcę ją.
w imieniu.
I teraz z powrotem idziemy tam robić, tak. Chyba żebyśmy spokojnie polecieli sobie. Nie, dobra, Singapur jest.
O, dobra. Tutaj też można by usunąć pierwszą klasę, bo ona nią nie lata. Okej. I dajmy sobie tak, spokojnie.
Dzień dobry. Dobrze, że wszyscy przybyli punktualnie, bo mam wam coś do przekazania. Jak wszyscy wiemy, Phoenix Travel posiada akcję Falcon Lines, co czyni go głównym właścicielem tych linii. Wczoraj udziałowcy Phoenix Travel podjęli decyzję o przejęciu linii Falcon Lines. Od tej pory właścicielem wszystkich samolotów, licencji i całego majątku jest Phoenix Travel. Przejęci zostaną także wszyscy pracownicy. Dla Falcon Lines oznacza to koniec kariery. Przykro mi, ale musisz poszukać nowej pracy. Życzę szczęścia. Niemniej jednak musimy rozpocząć naszą... W porównaniu ze... Jak do tej pory, zacznijmy od Sunshine.
Jeden mniej.
Stan twoich samolotów. Teraz pomówmy o Phoenix. Twoje samoloty są w doskonałym stanie. Jesteś dla... I w końcu Twoje Okej, to wszystko.
<laughs> Ale fajny obrazeczek. Bardzo fajnie pasuje. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy tak właściwie. Okej, tu nie mamy pracowników, tak? 120 osób bez sensu. 180, okej. I ostatni 30, to jest jakaś masakra. Czyli tak, jeszcze zobaczmy spalanie. Zasięg malutki, spalanie takie se, a tutaj zasięg okej, spalanie okej. Dobra, to w takim razie ten i ten będzie się, musimy się z nim pożegnać, z tymi samolotami dwoma. Udajmy się w tym, do muzeum się nie udamy, okej. Potrzebujemy kilku pilotów.
Panna.
Właściwie to ilu? Jeszcze raz. 5 Nie, pilotów tylko nie mam, okej, czyli pilotów dwóch. Chyba że to też jest. Na razie dwóch pilotów.
Panna Se. Szukam.
Dwóch utalentowanych młodzieńców, bardzo miło.
Okej. Mamy pilotów? Jak? Co? Nie wiem. Zresztą nieważne. Teraz pytanie, czy ten... Londyn, Nowy Jork. Jak najbardziej. Doskonale. Dobra. Londyn i Nowy Jork. W ten jakiś sposób zrobimy to. Ty będziesz tutaj z Singapuru leciał, resztę samolotów sprzedamy oczywiście. I właśnie, zobaczmy coś, co mnie strasznie ciekawi. A właściwie to zaraz zajrzymy jeszcze do jego biura, czy tam też możemy coś działać. Niestety nie wykupiliśmy też jego części, ale nie szkodzi. Wróć muzeum teraz.
Chcę.
Tego koleżkę na pewno. I tego.
Mogę za niego.
Dobrze. Od. Chcę.
Zawsze.
I jeszcze ten. Jeszcze jest tak samo jak ten mój. Nawet spalanie ma takie samo. Może na nim zarobimy nawet?
Oczy.
Chyba możemy na nim jakoś zarobić. No, wy tutaj będziecie latać sobie ładnie. Ty. Potrzebuję jakiegoś połączenia, na przykład ze Stanów coś. Coś takiego na przykład. Zapotrzebowanie, żeby było miusie. Potrzebuję 2000 dzienne 500. Okej.
1700. O, to by było nawet spoko chyba. 2800 odległości. Sprawdźmy, czy mamy samolot, który... Czy ten samolot... Czy ten mój kochany się poprzecinał? Laptopik? Pewnie tak. Zasięg 3800, świetnie. W takim razie... Oto. Czyli pewnie... Okej, już wiem, o co chodzi. Już wiem, co się tutaj dzieje. No szkoda. Oho. To może mieć autentyczne problemy ze znalezieniem czegoś dla ciebie, panie samolot. A czy ja przyjąłem też jedno dodatkowe wyjście? Łe, dobra, to ten. Idziemy do biura. To w takim razie możemy sobie coś wykupić w Europie. Berlin. Tutaj chyba możemy mieć te wszystkie dostępne. O, od razu lepiej. Berlin, Londyn. A, niech będzie. Chociaż nie wiem, czy to mi się opłaca. Chyba powinienem robić po prostu nowe te loty. Ale sami tam można spróbować. Wróć tak. O, super. Okej. Gówno. Jest, działa. I jeszcze tu. Super. No i dobra.
Chcę.
O, bo mamy jeszcze od tamtego koleżki pożyczkę. Spłaćmy wszystko, po co nam dług. Całość. Ja mam 8% moich akcji.
Chcę.
Zakupem
Fej.
No, przyda mi się w sumie moje akcje.
Nie ma sprawy. Akcje ja...
Chcę to odwołać.
Więc zobaczmy teraz. 54%. Okej. Możemy z powrotem zaciągnąć 2 miliony długu.
Chcę wziąć.
Okej. A, nie możemy. Jesteśmy niewiarygodni czy coś, nie wiem. W każdym razie powinniśmy teraz sobie zarobić sporo. No okej. Tym samolotem oczywiście możemy teraz... O, 3 miejsca w tej klasie, super, no nie. Okej, sprawdźmy, jaki stan jest w środku. Beznadziejny. Dobry plan. Po co udoskonalić samoloty? No dobra, ale mamy... Zdobyliśmy 2 samoloty w zasadzie niedużym kosztem i straciliśmy przeciwnika, który to jest, myślę, value. No i powinniśmy teraz ruszyć jak burza. W każdym razie sobie tabimy. Okej.
Witam. W porównaniu. Jak do tej pory zacznij stan, stan i w końcu przejdź. Okej.
Malusio, będzie trzeba ulepszyć reputację tam. Tutaj wskoczyło fajnie z powrotem. Singapur, dobra, tam zapomniałem kompletnie o tych zleceniach. No cóż, trudno. Tak czy inaczej, w tym miejscu możemy sobie zakończyć odcinek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!